Za rok obchodzić będziemy pięćdziesięciolecie istnienia Związku Emerytów z oddziałem w Więcborku. Historię mamy bogatą, ale tym filmikiem chcielibyśmy odtworzyć doznawane przeżycia od dwa tysiące dziesiątego roku na różnych spotkaniach nagrane już na nowocześniejszych nośnikach pamięci. Będą to ujęcia z kilkunastu lat, związane głównie z radością naszych członków i gości, z którymi wtedy byliśmy razem. Wiele osób na filmiku nie ma już wśród nas, ale właśnie fotografia jest zatrzymaną chwilą, która pozwala pokazać autentyczność przeżyć. Zawsze było nas dużo, od pięćdziesięciu do dwustu dwudziestu osób. Orkiestra Dęta w galowych mundurach z przystojnym kapelmistrzem na czele często rozpoczynała spotkania integracyjne. Co nie znaczy, że tylko marsze w nogach grały. Artystów u nas ci był dostatek. Swoi, z zamiedzy, z województwa. Głównie na wieczorach seniora od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku był tort. Do fundowania tortu zawsze gotowi i chętni byli burmistrzowie, a rozmiary tej słodkości też były rozmaite, popatrzcie sami. Zawsze starczyło dla wszystkich. Tort trochę mało, seniorzy mają już duże żołądki, trochę przez lata powiększone, no i jadło uczciwe się znalazło. W obsłudze starszych osób zawsze pomagali wolontariusze, bardzo młodzi, nieco starsi, ale robili to z uśmiechem i chętnie. Wspomnień nie może być bez wesołych emocji. Seniorzy po różnych tarapatach życiowych spoglądają na świat czasami dziecięcymi oczami. Spójrzmy zatem na zdjęcia i pośmiejmy się. Prawdą jest, że trzeba umieć śmiać się do kogoś, ale też umieć śmiać się z samego siebie.
Zarząd Oddziału Polskiego Związku Emerytów w Więcborku pragnie serdecznie podziękować sponsorom tegorocznego spotkania. Burmistrzowi Waldemarowi Kuszewskiemu i Radzie Miejskiej w Więcborku, Powiatowemu Centrum Pomocy Rodzinie w Sępólnie Krajeńskim z siedzibą w Więcborku, Radzie Nadzorczej Banku Spółdzielczego w Więcborku, panu Benedyktowi Mieszczakowi z firmy Bemix, prezesowi Adamowi Kubiakowi z Zakładu Gospodarki Komunalnej w Więcborku, prezesowi Bogumiłowi Leszkowi z Zachowi z firmy Ronet, pani Renacie Czyżak z firmy Produkcji Środków Rolniczych, panu Karolowi Mejgerowi z firmy Eurofasada, panu Michałowi Krasickiemu z firmy M K But Sklep Mrówka, panu Tadeuszowi Mrozińskiemu z Zakładu Transportu i Usług. Organizatorom dzisiejszego spotkania jest bardzo miło gościć chociaż cząstkę społeczności lokalnej Więcborka i życzyć przyjemnych wrażeń i przeżyć.